Dotarłeś tutaj z jakiegoś powodu. I to nie jest przypadek. W życiu każdego człowieka przychodzi moment, w którym musi on zmierzyć się z niepodważalną prawdą. Albo nadal będziesz powielał tę samą ograniczoną wersję siebie, karmiąc frustrację, szukając wymówek i powtarzając te same schematy. Albo zerwiesz z tym, albo odwrócisz sytuację. Większość ludzi żyje, nie zdając sobie sprawy, że jest uwięziona. Uwięziona w niewidzialnej narracji, uwarunkowanej od dzieciństwa. Nauczono cię płynąć z prądem, nie kwestionować, akceptować wszystko, co przychodzi i być realistą. Ale bycie realistą w dzisiejszym świecie oznacza bycie konformistą. Oznacza akceptację losu zaprogramowanego przez innych. Oznacza życie jako statysta we własnej historii. Neville Goddard nie wygłaszał pustych, motywacyjnych przemówień. Przekazywał niewygodną i potężną prawdę. To ty tworzysz swoją rzeczywistość. Zawsze. Nawet teraz. Nawet nie wiedząc o tym, nawet nie chcąc tego, cały czas manifestujesz swoje doświadczenia życiowe w oparciu o swój stan wewnętrzny. To jest rozdroże, punkt zwrotny. Albo pozostajesz taki, jaki jesteś, żyjąc na autopilocie, reagując, narzekając i tonąc w obietnicach, które nigdy nie zostaną spełnione. Albo budzisz się i zaczynasz żyć od wewnątrz, ze świadomością, intencją i mocą tworzenia. Ale uwaga, tego wyboru nie dokonuje się słowami. Dokonuje się go działaniem, wytrwałością, świadomym przeprogramowaniem. Wybierasz każdego dnia, każdym podsycanym myślą, każdą powtarzaną emocją, każdą historią, którą uparcie opowiadasz o sobie. Wielkość nie jest zarezerwowana dla nielicznych, nie jest przywilejem, jest stanem istnienia, sposobem funkcjonowania w świecie. Jest dostępna dla każdego, kto jest gotowy porzucić ofiarę i wziąć 100% odpowiedzialności za własne doświadczenia. Wybierz więc teraz. Będziesz nadal podążać scenariuszem napisanym przez dawne lęki, czy staniesz się autorem swojego życia? Nauczono cię wierzyć, że rzeczywistość jest czymś stałym, zewnętrznym, obiektywnym. Światem poza tobą, w którym rzeczy się dzieją, a ty tylko reagujesz. Ale ta wizja jest ograniczona, niekompletna, no i fałszywa. Neville Goddard twierdził z przekonaniem, rzeczywistość, której doświadczasz, jest bezpośrednim odzwierciedleniem twojej świadomości.
Świat nie jest czymś, co dzieje się z tobą. Dzieje się poprzez ciebie. Wyobraź sobie projektor filmowy. Film, który pojawia się na ekranie, nie powstaje tam. Pochodzi z wnętrza projektora, gdzie znajduje się jego prawdziwa treść. Ekran tylko wyświetla to, co jest transmitowane. Tak działa twoje życie. Twój umysł jest projektorem. Świat jest ekranem. Wszystko, czego doświadczasz, od problemów finansowych po randki, od zwycięstw po frustrację, jest projekcją. Odbicie. Kopia twojego stanu wewnętrznego. Neville mawiał, nie ma świata na zewnątrz, który różniłby się od świata wewnątrz ciebie. I nie jest to tania filozofia, to inżynieria rzeczywistości. Świadomość kształtuje materię. To, co akceptujesz jako prawdę, co odczuwasz jako rzeczywiste, nieuchronnie staje się twoim doświadczeniem. Współczesna fizyka zaczyna już dochodzić do tego zrozumienia. Eksperymenty z cząsteczkami pokazują, że obserwacja wpływa na zachowanie obserwowanego obiektu. Świadomość zmienia to, co jest widziane. I właśnie tego nauczał Neville w ubiegłym wieku. Obserwator tworzy to, co obserwuje. Dlatego nie ma sensu próbować zmieniać rzeczywistości, wymuszając zmiany na zewnątrz. To jak próba zmiany filmu poprzez rozdarcie ekranu. Jedynym miejscem, w którym następuje prawdziwa zmiana, jest wnętrze. Świat nie zmieni się pierwszy. Najpierw zmienia się twoja świadomość. Potem świat się podporządkowuje. Wyjdźmy z teorii. Oto prawdziwa historia. Artystka plastyczka, która była bliska rezygnacji. Niewielka sprzedaż, brak uznania, nagromadzone rachunki, codzienna frustracja. Była przekonana, że sukces jest dla innych, dla tych, którzy mają kontakty, pieniądze lub szczęście. Ale poznała nauki Neville'a i postanowiła spróbować, nie wiedząc, czy to zadziała. Zaczęła od prostej, ale potężnej praktyki. Każdego dnia przed snem kładła się i wyobrażała sobie, że jest w swojej galerii sztuki. Czuła zapach lakieru. Słyszała kroki na drewnianej podłodze, słyszała głosy chwalące jej dzieła. Wyobrażała sobie klientów podpisujących czeki. Robiła to z emocjonalną intensywnością, jakby to już było rzeczywistością. Nie chcąc, aby to się stało, ale żyjąc tak, jakby to już się działo. Wcieliła się w tożsamość uznanej, odnoszącej sukcesy, podziwianej artystki. I stało się coś niezwykłego. Kilka dni później skontaktowała się z nią galeria, która nigdy wcześniej nie zwróciła na nią uwagi.
W ciągu kilku tygodni pojawiły się zaproszenia na wystawy. Ludzie zaczęli znajdować jej pracę w internecie. Sprzedaż, wywiady, zaproszenia do projektów. Nic nie zmieniło się na zewnątrz, zanim zmieniło się wewnątrz. Nie nawiązywała kontaktów, nie forsowała znajomości, nie walczyła. Dostroiła swoją świadomość do sukcesu, a fizyczny świat musiał zareagować. Taka jest siła życia końcem. Przyjęcia pożądanego stanu. Kiedy zmieniasz się w środku, cały wszechświat reorganizuje się, aby odzwierciedlić twój nowy stan. Największą pułapką umysłu jest przekonanie cię, że jesteś uwięziony. Jakby twoja osobowość była niezmienna. Jakby twoje przekonania były absolutną prawdą. Jakby wzorce, według których żyjesz dzisiaj, były twoim przeznaczeniem. Ale nic z tego nie jest prawdziwe. Nie jesteś programem. Jesteś programistą. Umysł ludzki działa jak system operacyjny. Od urodzenia otrzymujesz informacje. Od rodziców, szkoły, mediów, społeczeństwa. Każde zdanie, każda emocja, każde doświadczenie kształtuje twoje oprogramowanie. Tworzy automatyczne polecenia, które rządzą tym, jak reagujesz, w co wierzysz, na ile uważasz, że zasługujesz i co uważasz za możliwe. Zdania takie jak nie jestem w tym dobry, to jest zbyt trudne, życie jest niesprawiedliwe, pieniądze są dla innych, to linijki kodu, programy działające w tle. Skrypty, których nawet nie zauważasz, ale które kształtują każdą decyzję, każdy wynik. Neville uczy nas, że te kody można przepisać. Jak? Poprzez ukierunkowaną wyobraźnię, poprzez zmianę stanu wewnętrznego, poprzez świadomą praktykę myślenia, odczuwania i działania jako osoba, którą chcesz być. Chcesz wyjść z symulacji? Musisz zająć swoje miejsce jako programista. Oznacza to zaprzestanie powtarzania tych samych historii, zaprzestanie wzmacniania starej tożsamości, zaprzestanie działania w oparciu o strach, niedostatek, przywiązanie do tego, co już było. Sterowanie jest w twoich rękach, ale działa tylko wtedy, gdy przyjmiesz, że wszystko zaczyna się i kończy w twojej świadomości. Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, aby zdać sobie sprawę, że większość tego, w co wierzymy o życiu, zostało nam przekazane, a nie wybrane? Od najmłodszych lat frazy takie jak pieniądze nie rosną na drzewach, kto się urodził biedny, umrze biedny, życie jest ciężkie, mężczyźni nie płaczą, kobiety muszą się zadowolić tym, co mają, są wbijane nam do głowy jako absolutne prawdy. Ale prawda jest taka, że to wszystko są tylko przekonania.
A przekonania to tylko idee powtarzane do momentu, aż staną się osobistą rzeczywistością. Neville Goddard nazwał te idee wirusami umysłu, zainfekowanymi liniami kodu. Powtarzasz je, czujesz, że są prawdą, a świat reaguje zgodnie z nimi. Nie dlatego, że są prawdziwe, ale dlatego, że zaakceptowałeś je jako swoją wersję rzeczywistości. Niedobór nie jest stanem naturalnym, jest stanem umysłu. To samo dotyczy niepewności, strachu przed odrzuceniem, przekonania, że nie jest to dla mnie możliwe. Wielką tajemnicą jest zrozumienie, że te przekonania nie są twoje. Są one instalowane przez powtarzanie, często przez osoby o dobrych intencjach, ale równie zaprogramowane. Umysł akceptuje to, co jest powtarzane z emocjami. Jak więc przerwać ten łańcuch? Poprzez świadome powtarzanie, aktywne przeprogramowanie, musisz zakwestionować każdą pewność, która cię ogranicza. Za każdym razem, gdy usłyszysz swój umysł mówiący „to nie jest dla mnie”, zatrzymaj się i zapytaj, kto to powiedział? Kto zaprogramował tę myśl? Czy to byłeś ty, czy system? Zerwanie z tymi przekonaniami jest aktem wewnętrznej rewolucji. Wymaga odwagi. Wyjście z symulacji nie jest komfortowe. Oznacza dekonstrukcję fałszywej podstawy, na której działałeś przez lata, ale nagrodą jest wolność. Kiedy zaczynasz usuwać filtry, blokady, narzucone ograniczenia, odkrywasz coś oczywistego i potężnego. Świat zewnętrzny zawsze był plastyczny. Zawsze czekał na twoje polecenie. Tyle, że dopóki powtarzasz kod niedostatku, ograniczeń, przeciętności, to właśnie to otrzymujesz od wszechświata. Nie żyjesz tak, jak chcesz, żyjesz tak, jak wierzysz. Gdyby twój umysł był ekranem komputera, ile kart byłoby teraz otwartych? Nadmiar myśli, zmartwienia z przeszłości, strach przed przyszłością, wątpliwości, wewnętrzne głosy powtarzające te same osądy. Wszystko to generuje hałas, a hałas blokuje dostęp do twojej mocy twórczej. Neville Goddard mówił o ciszy jako o portalu, miejscu, w którym ego rozpływa się, a połączenie ze źródłem zostaje przywrócone. Nie jest to cisza otoczenia, jest to cisza umysłu. Medytacja nie polega na opróżnianiu umysłu z myśli. Polega na obserwowaniu, bez identyfikowania się. To jak wyłączenie autopilota i przejęcie sterów statku kosmicznego. Wychodzisz z trybu przetrwania i wchodzisz w stan obecności. To właśnie tam, w tej ciszy, dzieje się magia. To tam słyszysz to, czego nie da się wyrazić słowami. To tam wewnętrzny głos staje się jasny.
Niespokojny umysł żyje problemem. Wyciszony umysł znajduje rozwiązanie. Medytacja jest sposobem na zhakowanie systemu. To jak uzyskanie dostępu do kodu źródłowego rzeczywistości i edytowanie jej od środka. Ponownie łączysz się ze swoją twórczą esencją. Przypominasz sobie, że to ty jesteś autorem gry. Niech medytacja stanie się twoją codzienną praktyką. Nie czekaj, aż będziesz spokojny, aby medytować. Medytuj, aby się uspokoić. Nie czekaj na wolny czas. Medytuj, aby uzyskać większą jasność co do tego, jak wykorzystać czas. Wystarczy kilka minut dziennie, aby zacząć czyścić uszkodzone pliki. A gdy cisza staje się bardziej naturalna, pojawiają się nowe pomysły, pojawiają się rozwiązania, a chaos zaczyna tracić nad tobą kontrolę. Myślisz, że przeszłość jest zapisana w kamieniu? Pomyśl jeszcze raz. Neville Goddard nauczał, że czas nie jest linearny i że przeszłość, choć wydaje się tak realna, jest plastyczna. Technika rewizji polega na mentalnym powrocie do wydarzenia z przeszłości i wyobrażeniu sobie, jak chciałbyś, żeby się wydarzyło. Na przykład miałeś kłótnię w pracy? Zamknij oczy, wróć do tej sceny i prześledź dialog, zobacz, jak słowa zostały wypowiedziane z szacunkiem. Wyobraź sobie harmonię. Poczuj ulgę. Zostałeś publicznie upokorzony? Przeżyj tę chwilę ponownie, ale tym razem będąc docenionym, przyjętym, pochwalonym. Nie chodzi o udawanie lub zaprzeczanie temu, co się wydarzyło. Chodzi o zmianę emocjonalnego znaczenia, jakie nadajesz temu wydarzeniu. To właśnie ta energia kształtuje twoje obecne życie. Wspomnienia nie są statycznymi archiwami, są żywe. Za każdym razem, gdy sięgasz po wspomnienie, edytujesz je, świadomie lub nieświadomie. Neville zachęca nas, abyśmy robili to celowo, abyśmy wykorzystywali rewizję jako narzędzie przeprogramowania. Możesz to robić każdego wieczoru. Przeglądaj dzień i zmień w myślach wszystko, co nie poszło tak, jakbyś chciał. Napięte spotkanie, nieoczekiwane żądanie, odmowa, która cię zraniła. Przekształć każdą scenę w nową wersję, a efekt zaskakujący. Ludzie zaczynają zachowywać się wobec ciebie inaczej. Sytuacje się zmieniają, pojawiają się nowe możliwości. Ponieważ pole energetyczne wokół ciebie zostało przekształcone. Mówisz wszechświatowi, to jest wersja rzeczywistości, w której chcę żyć. A on odpowiada. Jest to jedno z najpotężniejszych narzędzi, które podzielił się z nami Neville Goddard, a także jedno z najbardziej niezrozumiałych. Technika przeżywania końca nie polega na marzeniach na jawie.
Nie chodzi o ogólną wizualizację lub wymuszony optymizm. Chodzi o mentalne i emocjonalne wcielenie się w wersję siebie, która już osiągnęła to, czego pragniesz. Neville mawiał, przyjmij uczucie spełnienia pragnienia. Innymi słowy, poczuj teraz to, co miałbyś, gdyby wszystko już się wydarzyło tak, jak chcesz. Żyj tym stanem. Oddychaj tym nowym ja. Chodź, myśl, mów i reaguj jak ktoś, kto już jest. Chcesz obfitości? Poczuj więc pewność, że nigdy jej nie zabraknie. Dziękuj, zanim zobaczysz jakikolwiek depozyt. Ubierz się jak ktoś zamożny. Dostosuj swoją postawę, energię, działania do tego, jak żyłbyś, gdyby twoja sytuacja finansowa już się zmieniła. Chcesz być w związku? Nie proś o to. Poczuj się kochany już teraz. Poczuj emocjonalne ciepło więzi. Wyobraź sobie gesty, dotyk, spojrzenia. Żyj tak, jakbyś już znalazł miłość. Chcesz być zdrowy? Wyobraź sobie, że jesteś zdrowy. Poczuj się lekki, silny, pełen energii, nawet jeśli objawy nadal występują. Ciało podąża za umysłem, a nie na odwrót. Sekret tej techniki polega na tym, aby nie czekać, aż zmieni się świat zewnętrzny, aby coś poczuć. Najpierw czujesz, a potem reaguje świat zewnętrzny. Większość ludzi żyje w odwrotny sposób. Reaguje na to, co widzi i w ten sposób utrwala ten sam schemat. Ale życie końcem jest hakowaniem systemu. To przejęcie kontroli nad symulacją i powiedzenie, to jest dla mnie teraz rzeczywistością. Wszechświat nie rozróżnia rzeczywistości od emocjonalnie naładowanej wyobraźni. Reaguje jedynie na twój dominujący stan. I właśnie dlatego ta technika działa, ponieważ przerywa cykl wątpliwości i wprowadza nową częstotliwość do twojego pola. Nie czekasz, żyjesz. A kiedy żyjesz tak, jakbyś już był, to, co jest, przychodzi do ciebie. Wszystko, czego teraz doświadczasz, zostało już przez ciebie wyobrażone. Świadomie lub nieświadomie. Wierzysz, że jesteś przebudzony, że podejmujesz decyzje w oparciu o logikę i fakty, ale prawda jest taka, że śnisz, śnisz z otwartymi oczami, a co najstraszniejsze, śnisz te same obrazy, które zawsze widziałeś. Dlatego życie się powtarza. Neville twierdził, że żyjemy w wielkiej wyobraźni i że kluczem do wyjścia z tego cyklu jest przebudzenie się w śnie. Podobnie jak w nocnym śnie, w którym możesz stać się świadomy i zacząć kontrolować to, co się dzieje, również w życiu możesz rozwinąć świadomość.
Oznacza to uświadomienie sobie, że każda sytuacja, osoba i okoliczność, która pojawia się w twojej rzeczywistości, jest odzwierciedleniem tego, co nosisz w sobie. Obudzenie się ze snu oznacza zaprzestanie identyfikowania się z rolami, które ci przypisano. Posłusznym dzieckiem, niepewnym siebie profesjonalistą, ofiarą społeczeństwa. Oznacza przyjęcie roli twórcy, projektora, przyczyny, a nie skutku. Nie chodzi o zaprzeczanie bólu, udawanie, że wszystko jest idealne, czy ucieczkę od rzeczywistości. Chodzi o zrozumienie, że ból jest również projekcją, że chaos jest odbiciem chaosu w twoim wnętrzu. I że jeśli zmienisz swój stan wewnętrzny, świat musi zmienić się wraz z tobą. Życie nie jest przeciwko tobie, życie jest tobą. Kiedy budzisz się ze snu, zdajesz sobie sprawę, że nie ma pecha, ustalonego przeznaczenia ani boskiej kary. Jest tylko lustro. Świat odzwierciedla twój najbardziej stały stan, twoje najczęściej powtarzane przekonania, twoje dominujące uczucia. I wtedy masz wybór. Wybór, aby przestać powtarzać stary film i zacząć świadomie śnić nową fabułę. Wiele osób rozumie te koncepcje, inspirują ich, próbują różnych praktyk, a potem nic się nie zmienia. Dlaczego? Ponieważ bez wytrwałości, bez świadomego powtarzania, bez nawyku skupiania się na nowym stanie, umysł wraca do automatyzmu. A automatyzm to stare ja. Neville podkreślał znaczenie codziennego treningu świadomości. Nie jako ciężaru, ale jako stylu życia. Jedną z najpotężniejszych praktyk jest pisanie. Proste, bezpośrednie, transformujące. Pisz codziennie, w czasie teraźniejszym. Tak, jakby to, czego pragniesz, już było rzeczywistością. Nie pisz, chcę być bogaty. Napisz, jestem zamożny. Pieniądze przychodzą do mnie w nieoczekiwany sposób każdego dnia. Nie pisz, chcę być w związku. Napisz, jestem kochany, pożądany, ceniony. Mój związek jest lekki, wzajemny i pełen miłości. To pisanie służy jako kotwica, wzmacnia nowy stan, instaluje nowy kod. Im więcej piszesz, tym bardziej czujesz. Im bardziej czujesz, tym więcej wysyłasz. A im więcej wysyłasz, tym więcej przyciągasz. Połącz to z medytacją, techniką przeglądu, nawykiem życia końcem. Niech to stanie się twoją nową rutyną, twoim nowym standardem, ponieważ przeprogramowanie umysłu wymaga wytrwałości.
Spędziłeś lata na karmieniu starego scenariusza. Jest on głęboko zakorzeniony, będzie się opierał, będzie sabotował, będzie próbował cię odciągnąć, ale ty już nie śpisz. Budzisz się i teraz wiesz, czas działa na twoją korzyść. O ile codziennie wybierzesz karmienie nowej wersji, nie chodzi o perfekcję, chodzi o częstotliwość. Kto wytrwa, ten się zmienia. Chcesz zobaczyć, jak zmienia się świat? Przestań więc próbować zmieniać innych. Jeśli ta treść poruszyła cię w jakiś sposób, rozważ pozostawienie Super Thanks. Ta pomoc finansowa jest bezpośrednim sposobem wsparcia tej pracy i pomoże nam nadal szerzyć wiedzę, która zmienia życie. Twój gest ma znaczenie, nie tylko dla mnie, ale dla wszystkich, którzy jeszcze zetkną się z tym przesłaniem. Przemiana zaczyna się od ciebie, a kończy na zbiorowości. Neville Goddard wyraził to jasno. Świat jest odbiciem. Każda osoba, każde wydarzenie, każdy wynik jest wyrazem zbiorowej świadomości, która z kolei składa się z indywidualnych świadomości. Innymi słowy, kiedy zmieniasz się ty, zmienia się wszystko wokół ciebie. Nie jest to piękna metafora, to mechanika wibracyjna. Kiedy zmieniasz swój stan wewnętrzny, swoją częstotliwość, postawę, pole energetyczne, wpływasz na otaczające cię środowisko. Zmieniają się twoje decyzje, zmienia się ton twojego głosu, zmienia się twój język. Twoja obecność zaczyna emitować coś innego, a ludzie wokół ciebie to czują, nawet jeśli nie potrafią tego wyjaśnić. Nie musisz nikogo do niczego przekonywać. Nie musisz nikogo zmuszać do przebudzenia. Wystarczy, że przebudzisz siebie. Kiedy naprawdę to zrobisz, twoja sama obecność wywoła reakcję. Twoje wyniki zaczną podważać zasady rzeczywistości. A to wywołuje ciekawość, inspirację, czasem dyskomfort i ostatecznie transformację. Świadomość jest zaraźliwa, strach jest zaraźliwy, niedobór jest zaraźliwy, ale wolność też jest, miłość jest, jasność jest. Obecność świadomej osoby zmienia pole zbiorowe nawet w ciszy. Chcesz przyczynić się do lepszego świata? Ulecz siebie, podnieś swoje wibracje, weź pełną odpowiedzialność za swoją rzeczywistość. Kiedy to zrobisz, staniesz się pomostem, a nie ciężarem. Wielu chce ocalić planetę, ale nie potrafi zmienić własnej rutyny. Chcą pokoju na świecie, ale żyją w wewnętrznej wojnie. Chcą sprawiedliwości, ale żyją w osądzie. Zmiana świata zaczyna się w domu, w tobie, w twoim ciele, w twoim umyśle, w twoim sercu.
A to nie jest mało, to jest wszystko. Większość ludzi spędza życie na czekaniu. Czekaniu na idealną okazję, na odpowiedni moment, na idealnego partnera, na wymarzoną pensję, na odwagę, która jeszcze nie nadeszła. Czekają, jakby wszechświat był im coś winien, jakby istniał jakiś znak, który uzasadniałby działanie, jakby zmiana miała nadejść z zewnątrz. Ale oto surowa prawda. Nic się nie zmieni, dopóki będziesz czekać. Nie jesteś tutaj, aby reagować. Jesteś tutaj, aby tworzyć. Nie jesteś konsekwencją. Jesteś przyczyną. Nie jesteś zagubioną figurką na szachownicy. Jesteś tym, kto decyduje o wyniku gry. Neville Goddard przypomina nam, masz już wszystko. Wyobraźnia jest twoją fabryką, uczucia są twoją energią, świadomość jest twoim terytorium. Nic, czego pragniesz, nie znajduje się poza tobą. Wszystko rodzi się w tobie. Wszystko jest wyrazem tego, na co sobie pozwalasz. Więc przestań. Przestań teraz. Przestań opowiadać tę samą historię. Przestań powtarzać te same obawy. Przestań mówić, kiedy to się stanie, będę szczęśliwy. Jesteś uwięziony w symulacji, którą sam pomagasz utrzymać przy życiu swoimi powtarzającymi się myślami i uczuciami. Ale masz też klucz, aby się z niej wydostać. Wyjście nie jest na zewnątrz. Jest w momencie, w którym świadomie decydujesz się zmienić stan. Zacznij od czegoś małego, ale zacznij. Nowa myśl, nowy obraz mentalny, nowe, celowo wykształcone uczucie. Pisz, medytuj, przeglądaj, żyj końcem. A przede wszystkim przestań czekać, aż świat się zmieni, aby zacząć działać. Ty działasz, a świat się zmienia. To jedyna prawdziwa droga, jedyny przewodnik bez wymówek, jedyna prawdziwa brama wyjścia z symulacji. Jesteś już w grze. Teraz zdecyduj, czy chcesz nadal być programowany, czy też zająć miejsce programisty. Chcesz zrozumieć, jak wykorzystać zasady fizyki kwantowej, aby zmienić swoje życie? W pierwszym przypiętym komentarzu znajdziesz przewodnik Pole kwantowe, jak stworzyć rzeczywistość swoich marzeń. Kliknij i dowiedz się, jak uzyskać dostęp do całego potencjału wszechświata. Jeśli ten film poruszył cię w jakiś sposób, rozważ udostępnienie go komuś, kto również może z niego skorzystać. Zapraszam do pozostawienia komentarzy i relacji poniżej. Chętnie poznam twoją opinię. Obejrzyj następny film, który pojawi się na ekranie. Jest on niezbędny, aby kontynuować tę podróż. Do zobaczenia.